Siemano, z tej strony Bd0x, a dzisiaj zagram sobie w Akinatora. Każdy chyba wie, co to jest, nie muszę tłumaczyć, więc możemy zaczynać. Dobra, zagramy sobie. Wiek. 13, nie mam jeszcze 14, więc rocznikowo mam, damy 14, zagram. O kim by tu pomyśleć? Na przykład o moim psie, dawaj. Czy twoja postać... Nie, mój pies nie nagrywa. W twoim kraju? Tak. Czy twoja postać jest członkiem twojej rodziny? No. Czy twoja postać ma tych samych rodziców co ty? Nie. Czy twoja postać nosi damskie ubrania? Maksiu? Nie. Czy twoja postać jest człowiekiem? Nie. Czy twoja postać jest psem? Tak. Czy twoja postać mieszka z tobą? Tak. No, mój pies. Tak. Zagramy sobie jeszcze raz. Zobaczymy, czy mnie odgadnie. Czy nie? Czy twoja postać... Tak. Czy twoja postać jest youtuberem? No. Czy twoja postać ma siostrę? Nie. Czy twoja postać gra w Minecraft? Nie. Czy twoja postać gra w CS? Tak. Czy twoja postać nosi wąsy? Zależy gdzie, bo na jajach chyba nie. Czy czujesz szczęście, widząc twoją postać? Nie wiem. Czy twoja postać nosi okulary kujonki? Nie. Popraw. Nie. Czy twoja postać ma włosy na głowie? Tak. Czy twoja postać zawsze ubiera się na czarno? Nie. Czy twoja postać nosi garnitur? Nie. Czy twoja postać wybrana co najmniej dwa razy prezydentem? <laughs> Nie. Czy twoja postać jest alchemikiem? Nie. Czy twoja postać jeździ na deskorolce? Nie. Czy twoja postać ma dużo tatuaży? Nie mam żadnego. Czy twoja postać jest zawodnikiem drużyny Virtus Pro? Nie. Czy twoja postać skacze? Tak. Czy twoja postać jest streamerem? No. Czy twoja postać je trawy? Nie. Czy twoja postać związana z Five Nights Freddy's? Nie. Czy twoja postać nagrywa FIFA i WWE? FIFA tak, ale WWE nie. Damy chyba tak. Czy twoja postać jest związana z EVE Online? Nie. Czy twoja postać ma kota? Nie. Czy twoja postać związana jest z firmą Electronic Arts EA? Nie. Jaki gimper? Źle. Chcesz kontynuować? Tak. Jedziemy jeszcze raz.
Ja nie chcę. Palcie się, nie odgaduj, cepie. Dobra, jeszcze raz jedziemy o mnie, jak nie odgadnie, to. No to jego problem. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać jest znana dzięki YouTube? Nie. Czy twoja postać zna cię osobiście? Tak. Tak. Czy imię twojej postaci jest takie samo jak twoje? Tak. Czy przyjaźnisz się? Czy twoja postać występuje w kilku reklamach? Nie. Czy rozmawiasz z swoją postacią? Nie. Czy twoja postać potrafi stać się niewidzialna? Nie. Czy twoja postać umie mówić? Tak. Czy twoja postać gra? Nie. Czy twoja postać ma związek z niebem? Nie. Ty, Barack Obama! Dobra. Jadę jeszcze raz. Zobaczymy, czy zgadnie, o kogo mi chodzi. Czy twoja postać żyje? Tak. Czy twoja postać stała się znana dzięki internetowi? Nie. Tak. Nie. Tak. Karmiła? Tak. No, twoja mama. Kuźwa. Jesteś rudy. Nie śmiej się, bo teraz nie odgadniesz. Mogę się założyć. Jedziemy. Dobra. Pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać jest youtuberem? Tak. Czy twoja postać nosi damskie? Nie. Czy twoja postać ma siostrę? Nie. Czy twoja postać gra w Minecraft? On gra w Minecraft, czy nie gra w Minecraft? Chyba nie. Czy twoja postać mieszka z rodzicami? Czy twoja postać ma od 17? Tak. Czy twoja postać ma psa? Nie wiem. Czy twoja postać mieszka w Japonii? Nie. Czy twoja postać często pojawia się w koszuli? Nie. Czy twoja postać jest jakimś... Tak. Czy twoja postać nosi żółte ubranie? Nie wiem. Czy twoja postać zna inne języki oprócz angielskiego? Nie wiem. Czy twoja postać ma brata lub siostrę? Nie. Czy twoja postać ma klona? Nie. Czy twoja postać ma kota? Nie wiem. Czy twoja postać jest bardzo muskularna? Nie. Czy twoja postać grywa w karty? Nie wiem. Czy twoja postać jest żółwiem? Nie. Czy twoja postać ma zwierzątko domowe? Nie wiem. Czy twoja postać... Nie wiem. Pięcioosobowej grupy? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Anglii? Nie. Jak nie jest to temat dla dzieci? Mhm. Twoja matka. Ostatni raz. Czy twoja postać jest kobietą? Nie. Czy twoja postać naprawdę istnieje? Tak. Czy twoja postać tworzy filmy? Tak. Czy twoja postać ma siostrę? Nie. Czy twoja postać gra w Minecraft? Nie. Czy twoja postać jest graczem komputerowym? Tak. Czy twoja postać zawarła? Nie. Czy twoja postać gra w CSGO? Nie. Czy twoja postać pochodzi z Polski? Tak. Czy twoja postać nosi okulary? Nie. Czy twoja postać Mieszka rodzicami? Tak. Czy twoja postać ma trzy? Tak. Czy twoja postać jest związana z Minecraftem? Grał. Czy twoja postać jest żółwiem? No nie. Czy twoja postać jest z kimś zakochana? Tak. Czy twoja postać ma? Nie. Czy twoja postać ma kota? Nie wiem. Czy twoja postać pochodzi z gry wideo? Nie. Czy twoja postać była kiedykolwiek? No jest. Patrz, dałeś radę to odgadnąć. Dobrze, chłopczyku. Dobra, to by było na tyle. Więc jeśli ten odcinek wam się spodobał, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.